Termalica Bruk-Bet Nieciecza przegrała jeden do zera z Piastem Gliwice swój pierwszy mecz w T-Mobile Ekstraklasie. Strzelcem jedynej bramki w meczu na stadionie w Gliwicach był Patrik Mraz, który oddał celny strzał w dwudziestej ósmej minucie spotkania. Termalica miała swoje szanse w drugiej połowie meczu, jednak nie udało się ich przekuć na bramki. Zła wiadomość dla trenera Mandrysza to kontuzja kapitana Jakuba Biskupa.
W przebiegu całego spotkania stworzyliśmy sobie trzy sytuacje, z których no, mogliśmy zdobyć gola. Powiedziałbym nawet powinniśmy, bo myślę tutaj o, o ładnym dośrodkowaniu Krzysia Kaczmarczyka, niezakończonego celną główką Kuby Biskupa, strzale Plizgi w pierwszej połowie po długim rogu, gdzie nie trafił w światło bramki, czy w końcówce sytuacji sam na sam Adriana Paluchowskiego. No to na tym szczeblu takie sytuacje trzeba wykorzystywać.
Czuję się średnio, wiadomo, doznałem kontuzji, zakuła mnie łydka przy starcie do piłki, także nie mogłem dalej kontynuować meczu. Też bardzo, bardzo chciałem, bo wiadomo, długo czekaliśmy na, na ten pierwszy mecz w tej Ekstraklasie. Szkoda przede wszystkim wyniku, tak, bo wydaje mi się, że w pierwszej połowie nie zagraliśmy tak, jak sobie zakładaliśmy.
Na kolejny mecz drużyna Termaliki pojedzie do Białegostoku, gdzie podejmą zespół Jagiellonii. Początek w niedzielę o piętnastej trzydzieści.